Witam serdecznie na kolejnej lekcji z cyklu Jak to przetłumaczyć i oto zdanie na dziś. Nigdzie nie dojedziemy, jak będziesz jechał tak wolno. Tradycyjnie bierzecie kartkę i długopis, proszę sobie filmik zapauzować, po jakichś 10-15 sekundach filmik ruszy i podamy sobie prawidłową wersję wraz z analizą. I witam z powrotem po krótkiej przerwie. Nigdzie nie dojedziemy. Co my tu mamy w języku polskim? Mamy dwa przeczenia. Nigdzie i nie dojedziemy. Jak już doskonale wiecie, w języku angielskim można zrobić tylko jedno przeczenie. Czyli albo się decydujemy na nigdzie, albo na nie dojedziemy. Ja tu akurat Wam zaproponowałem wersję ze słowem nigdzie. Jak otworzycie słownik i sprawdzicie to słowo, będziecie mieć nowhere. Tylko trzeba mieć świadomość, że to słowo jest przeczeniem, ok? I w związku z tym, że nie wolno zrobić kolejnego przeczenia, czyli nie wolno Wam zaprzeczyć głównego orzeczenia, czyli w tym przypadku get, gdzieś dostać się, dojechać, to najlepiej użyć get, to tu musicie zrobić po prostu twierdzenie. We will get. Dojedziemy. I gdzie dojedziemy? Nigdzie, ok? Dojedziemy nigdzie. Jak będziesz jechał tak wolno. No my mówimy jak, ale to jest w znaczeniu jeśli. Także absolutnie nie tłumaczymy tego dosłownie jak, tylko how, tylko jest to po prostu tutaj zdanie warunkowe, czyli if. Który to tryb? Pierwszy. Kto jeszcze nie zna albo zapomniał tryby warunkowe, link macie u góry. I tu mamy kolejną ciekawą sprawę. Jak będziesz jechał tak wolno, tak? Jak będziesz kontynuował taką wolną jazdę. I znowu Wam zaproponuję bardzo ciekawy zwrot keep plus następny czasownik z końcówką ing. Robiliśmy o tym lekcję, link macie u góry, tak? Ta struktura pokazuje, że ktoś cały czas coś robi, że kontynuuje robienie czegoś. Czyli if you keep driving so slowly. Tak wolno. W języku angielskim są dwa słowa na tak. So albo such. Nie wolno tego mylić. Tu musi być so. Robiliśmy też o tym lekcję. Link macie pod koniec. Tak jak powiedziałem też, tutaj jest pierwszy tryb zdania warunkowego. Czyli w tym zdaniu po if nie wolno dać czasu przyszłego, bo my mamy czas przyszły, jak będziesz jechał, tak? Także tu jest wykluczone, żeby dać will. Dajemy wówczas czas teraźniejszy prosty. Natomiast w drugiej części jest normalnie czas przyszły, czyli tutaj we will. Kolejna sprawa. My tu mamy użyty przysłówek, czyli jak wolno.
Jak pewnie wiecie, przysłówki robimy poprzez końcówkę ly, a choć są też wyjątki. Robiliśmy o tym lekcję, link macie u góry i wszystkie linki będą też w opisie. Natomiast w języku kolokwialnym, zwłaszcza Amerykanie, uwielbiają używać w tego typu strukturach przymiotnika, czyli slow, ale wam absolutnie tak nie wolno mówić. I ostatnia sprawa co do tego właśnie przeczenia, tak jak powiedziałem, ja tu zaproponowałem wam wersję z nowhere. Oczywiście macie prawo zaprzeczyć główne orzeczenie, czyli przeczenie zrobimy tutaj, na czasie przyszłym, tylko wtedy trzeba odprzeczyć nowhere. I tak jak jest nobody i mamy odprzeczenie anybody, to tu jest dokładnie to samo. Nowhere, czyli odprzeczenie anywhere. Czyli druga wersja tego przeczenia to jest we will not get anywhere. Ok? I will not skracamy do won't. Ok? Dzięki.